Zapraszamy na niezwykle ciekawie zapowiadający się piłkarski mecz. Dariusz Szpakowski przy mikrofonie, wspierany przez siedzącego tuż obok mnie Jacka Laskowskiego. Przed nami już za moment kolejne emocje w Ekstraklasie. Korona Kielce zmierzy się z Cracovią.
Jestem bardzo ciekaw, Darku, jak trenerzy nastawili zawodników na dzisiejsze spotkanie defensywnie czy ofensywnie. Co im przekazali na odprawie przed meczem i czy znajdzie to odzwierciedlenie na boisku. Oby piłkarze zagrali przede wszystkim dla kibiców, widowiskowo i z polotem.
Spójrzmy, w jakim ustawieniu zagra dzisiaj Korona Kielce. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-4-2 w swoim klasycznym wariancie, czyli bezpiecznie z tyłu, ale również z myślą o ofensywie.
Jest to szerokie ustawienie, dobre dla drużyn preferujących wykorzystywanie skrzydeł, a nie tylko środka pola. Jeden ze środkowych pomocników na ogół bardziej angażuje się w kreowanie akcji, podczas gdy drugi pełni więcej funkcji defensywnych.
A teraz przed nami wyjściowy skład Cracovii. Mamy tutaj, Jacek, układ 4-5-1, ale ze środkiem ciężkości przesuniętym do przodu.
Ofensywny wariant tego ustawienia zakłada ścisłą współpracę dwójki pomocników z jedynym napastnikiem. Jednocześnie zagęszczenie środka pola pozwala skutecznie rozbijać ataki rywali.
Pierwsze kopnięcie piłki. Korona Kielce rozpoczęła mecz. Miejmy nadzieję, będzie co wspominać. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców. Ciekawe, jak to rozwiąże. No, wychodził tam sam na sam. Podniesiona chorągiewka. No i mamy spalonego.
Wyszedłby na czystą pozycję i mógłby zmienić wynik, ale niestety spalony.
Ależ przeczytał to jak profesor. Ma piłkę, co teraz zrobi? Ależ świetnie teraz zablokował. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Gardawski. Może być groźnie, spójrzmy, Korona. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Tutaj naprawdę niewiele brakowało, ale niestety zawodnik znalazł się na spalonym.
Janusz Gol. Próbują teraz skrzydłem. Precyzyjnie zagrana piłka, obrona przelobowana i zaskoczona. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Kowaczewicz. Żubrowski. Iwan Marquez. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony.
No niestety, sędzia sygnalizuje spalonego, chociaż jeśli był, to minimalny.
No, świetnie się zasłania. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. No i strata piłki. Gardawski. Marcin Cebula. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Piłka odbita i będziemy mieli aut. Kowaczewicz. Marcin Cebula. Powinien dośrodkowywać. Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej takich udanych interwencji.
Wrzutka w pole karne, ale nie zdołał minąć obrońcy tym dośrodkowaniem. I tak oto tracą piłkę. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Będzie okazja do kontry. No niestety nici z kontrataku, ale nadal są przy piłce. Niestety strata piłki. Będzie strzelał? Uderzył, ale prosto w rywala. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Zostawił za sobą trochę boiska. Ma sporo możliwości. Dobre podanie za plecy obrońców. Oj, nie wyszło mu to zupełnie. Wpakował piłkę do własnej bramki.
Mamy powtórkę, kontrowersji nie będzie, ewidentny gol samobójczy.
Nie wiem, co chciał zrobić w tej sytuacji, ale zdecydowanie mu nie wyszło.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Zawsze jest frustracja w drużynie, kiedy tracą bramkę, ale jeszcze większa, gdy jest to gol samobójczy. Może teraz ruszyć skrzydłem. Kilku graczy również poszło za tą akcją. Zobaczmy, co zrobi. Co teraz zrobi? Marcin Cebula. Żubrowski. Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Marcin Cebula. Tracą piłkę po tym podaniu. Rozpoczynają kontratak. Ten kontratak jakby przygasł teraz. Ma piłkę, co teraz zrobi? Ma piłkę, co z tego wyniknie? Out dla Cracovii. Piłka wraca do podającego. Co teraz wymyśli? Zobaczymy, co teraz zrobi. Nie miał żadnych problemów z łapaniem tego dośrodkowania. Ciekawe, jak to rozwiąże. Ale znakomicie obronił ten strzał. Brawo! Głęboka wrzutka, rzut. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym. Nie próbował łapać piłki. Złe dośrodkowanie, za głębokie. Piłka mija partnerów z drużyny.
Iwan Marquez. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Oglądaliśmy bramki, ale nie wiem, Jacek, czy można mówić o emocjonującym meczu.
Nie nazwałbym tak tego spotkania, ale mam nadzieję, że rozruszają się trochę w drugiej połowie.
Przed nami druga połowa, a przy piłce Cracovia. I tak oto tracą piłkę. Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę. Ładnie pomyślane. To może być wyrównanie. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Doskonała obrona, fantastyczny refleks.
Oj tak, strzelec już to pewnie widział w siatce, ale bramkarz zachował się świetnie.
Dośrodkowanie z rożnego. Gol Cracovii! Jak się go pozostawi bez opieki, to są takie skutki.
Świetny strzał głową. Takie strzały można oglądać bez końca.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Wyrównali w tym spotkaniu. Można powiedzieć, że gra rozpoczyna się od nowa. Żubrowski. Gniatić. No, z tego miejsca można strzelać. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Gardawski. Odebrał piłkę rywalom. Jest teraz naciskany. No, ma miejsce na skrzydle. Będzie chyba podawał. Szansa na dośrodkowanie. Co teraz zrobi? Ma sporo możliwości. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. I będziemy mieli zmiany w obu zespołach.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Mateusz Wdowiak. Gol. Może coś z tego będzie. No, może teraz centrować. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Niestety strata piłki. Ciekawe, jak to rozwiąże. Obrońca dobrze przeczytał to zagranie i odzyskał piłkę. Rozpoczynają kontratak. Żubrowski. Piłka idealnie za plecy obrońców.
Korona zdobywa bramkę! Idealne wykończenie od słupka i do siatki. Bramkarz może mówić o pechu, ale trzeba pochwalić strzelającego. Idealnie to zmieścił. Gdyby uderzył minimalnie w bok, nie byłoby gola.
Cracovia po tej bramce przegrywa w tym meczu.
Słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. Mateusz Wdowiak. Będzie tam chyba wrzutka gospodarzy. Ma piłkę, co z tego wyniknie? Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Gniatić. Zobaczmy, co zrobi. Ma piłkę, co teraz zrobi? Co teraz wymyśli? No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
No i końcowe 10 minut tego spotkania. Janusz Gol. No, cierpliwie budują teraz atak pozycyjny. No, dobrze wymieniają się piłką. Zobaczymy, co teraz zrobi.
Prowadzą i trener teraz daje pograć zawodnikowi z ławki.
Znakomicie teraz rozczytał zamiary przeciwnika i inteligentnie przechwycił piłkę.
Ależ znakomicie rozgrywają.
Janusz Gol.
Ładnie wymieniają podania.
Będzie chyba podawał. Co teraz zrobi? To może być wyrównanie? I jest bramka! Mamy remis!
Wywalczyli to w samej końcówce. Zobaczymy, czy zdołają wykrzesać z siebie siły na coś więcej.
Patrząc na powtórkę tej bramki, można powiedzieć, że lepiej późno niż wcale.
Zwarli szyki cisnęli i zasłużyli na to wyrównanie.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
Ależ wyrównane jest to spotkanie. Bramka za bramkę. Mamy remis.
Żubrowski. Nie rezygnują z poszukiwania zwycięskiej bramki. To już ostatnie chwile, a remis ich nie satysfakcjonuje. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę.
Koniec regulaminowego czasu gry. Remis.